Mam nadzieję, że Oskarek się...
Dobra, mam prota 4 na spodniach. Okej, jest git, jest git.
Dobra, mam brata 4, na spodniach, Boże, ile ty gadasz? Bo ty na zaraz na dziurę cię załaduję, no co ty do mnie, ty chamie mnie przedrzeźniasz?
Myślisz, że fajne pierdolę. <laughs> Nie, przepraszam, przepraszam.
Wejdźmy z tego serwera! Boże, jaki ty jest burak. Ista, muszę teraz do kopalni iść, Szarek, idziesz ze mną, chodź. No idź w cholerę, patrz, chicken jockey. I pist go z łuku dziada, pada cholerę. Babcia Marysia, take time, proszę bardzo, jedną strzałą, raz, dwa, trzy. Tych czarnych co się boję. O Boże, fucking! On mnie zauważył! Poczekaj, poczekaj. A nie, przecież mi w wodzie nic nie zrobi, przecież.
Pradziadzia. 3 złote. Za jaką partią polityczną?
Co za pytanie? A! Fuck! O Boże! Idź w chuj! <laughs> W wodzie mi. Idź, czarnuchu.
PANZAPAL.
Słuchajcie, tylko nikomu nie mówcie. Dzisiaj trzeba kogoś, tak jakby wiecie. Piu, piu. Piu, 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 piu. Wiecie, o co chodzi. Bo ja mam tylko 7 serc, taka babunia. Wiecie, najpierw sobie obierzemy jakieś takie łatwe... O Boże! Poszedł. Chodź tu, komunisto jeden. Ty ZSRR jesteś. Boże, kilofem. A ja mam miecz, zapomniałam. Lolo, pozdrawiam serdecznie.
Lolo. 3.
Jest już jasno? Jest. Bo Boże, Szarek, ty żyjesz? Coś ci się nie utopi? No co ty? Ja ciebie jaka zora już chciałam na pasztet przerobić, a to... Dobra, to idziemy do Oskarka, zobaczymy, co tam się dzieje. To może być dobre, bo to będzie szybko ich zabijało. O, haha, babka to jednak jest taka inteligentna. Nie to co te sierściuchy na tym serwerze. Weź tego asasinka, odjeb go, bo to on już mnie denerwuje.
Ale... O.
Ogłuchłam. Oh my god.
Wie pani, co to jest?
No.
To jeszcze jak babcia żyła w epoce dinozaurów, ta broń w prawej ręce, to był taki toczek Posejdon.
Totem. Tak.
Pani go kojarzy, tego Posejdona?
No pewnie w związku z nim byłam.
Co pani daje?
No a jak?
Bedelium robi tak siup i pop i siup i pop i będę zabijał.
Czyli tak zwane siupi popi, siupi pop. Tak było?
Dokładnie tak, babciu.
O właśnie ma.
Tak było, no. Pewna, że nie jestem przystojnym facetem.
A, sexy jest przystojny. Widziałeś, jakiego on ma kwadratowego tego ryja? Dzisiaj będę coś tam szpąciła z seksym, wiesz?
A tam mi babci buzi w policzek? To ten, no to dam wagonik, potem spadnę i tym pał, pał, pał mu zrobię.
A, Słoneczko, gdzie masz kartofla, ja się pytam.
Został w skrzynce.
Gdzie masz kartofla? Bo zaraz wpadnę w szał!
Ale babciu, o co prosiłem?
Buraku jeden. Ja tylko musiałam sprawdzić. Ubrania ci układałam? Jedzenie ci robiłam? A ty w skrzynce mojego kartofla zostawiasz? Chodź tu, Mendo. Upasie! Dziad. Oh my god!
Peeling na skórę.
Ale babcia się zatrzyma, my jesteśmy z babcią, no!
Ty wy jesteście za PO, a nie z babcią.
Babcia to ja, Kamilek!
A jaki Kamilek? Kamilka na oczy w życiu nie widziałam.
To wnu...
Tak, ja pójść za babcią chyba.
Nie, Polu, nie, nie,
Tak, za
Ja chyba pójść
chodź, idziemy do...
babcią.
za babcią.
Za babcią.
Uspokójcie się,
Babciu, idę
idziemy na totemy.
Za babcią.
chyba. Prowadź mnie, kochana.
Polu, to jest trap 100%, to jest...
Kochana, prowadź.
Babcią.
Tak? Dobra, idziesz na własną odpowiedzialność, proszę bardzo. Idziesz na własną idź.
Babciu, idę za tobą.
Za babcią.
No idź. No dobra, idź. No idź na własną odpowiedzialność.
O, babcia.
Ja postoję sobie na górze. Ja poobserwuję was.
Babcią.
O.
Babcia cię kocha.
O tak, jaka babcia jest dzisiaj piękna.
Babcia jest zajebista.
O Jezu, babcia!
Boże, jemu stanie zaraz, no przecież chodź.
Ej, co? No, co babcia robi?
Nie, żartowałam, kocham cię, kocham, chodź.
Co babcia robi?
No chodź, Boże, tak blisko byliśmy.
Sagi!
To koniec tego wspaniałego filmu. Pamiętajcie o subie, lajku i możecie mi dawać w komentarzu funny moments. Pozdro.